Polska Mówi, Andrzej Dybowski, witam serdecznie. Moim i Państwa gościem jest hodowca kotów rasy Maine Coon, pani Anna Matwiejczuk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I kot Buła. Choroby u kotów. Czy mm, łatwo rozpoznać chorobę u kota? Jakie występują choroby u kotów najczęściej?
Generalnie u kota bardzo jest ciężko rozpoznać chorobę, bo kot w przeciwieństwie do psa bardzo mocno ukrywa problemy. Pies, można powiedzieć, że jest takim przy kocie hipochondrykiem. On będzie generalnie piszczał, on od razu będzie pokazywał, że się źle czuje.
To tak jak mężczyzna, kobieta podobnie.
No, można to tak porównać. Skoro pan użył tego porównania, to ja nie będę negować. Natomiast kot... Hmm. U kota jest to problem złożony ze względu na to, że tak naprawdę one rzeczywiście naprawdę poważnie ukrywają różnego rodzaju i nawet poważne choroby. Musimy być dobrymi obserwatorami tego zwierzaka. Począwszy od, te, od zachowań takich codziennych, my musimy się jako opiekunowie nauczyć, jak ten kot spędza dobę. Czyli w tych godzinach na przykład lubi robić to, w tych godzinach lubi robić to i w tym miejscu, w tych godzinach lubi robić to i w, tych, w tym miejscu. I powiedzmy, jeżeli na przykład mamy kota przyzwyczajonego, który dostaje powiedzmy mokrą karmę dwa razy dziennie, typu śniadanie i kolacja, i w pewnym momencie on jednak z małym zainteresowaniem zaczyna przychodzić do tego śniadania albo do kolacji, to powinien być to dla nas taka, zapalić się taka czerwona lampka i zacząć obserwować, czy coś mu nie jest. Później mamy kolejne problemy urologiczne u kotów, które są bardzo często spotykane. Wiele opiekunów twierdzi, że jego kot jest złośliwy, bo na przykład załatwia się na środku łóżka, załatwia się na koc, załatwia się na jakieś inne rzeczy. Nie jest to prawda, to po prostu jest problem z pęcherzem albo problem z nerkami, albo z cewką moczową, który jest tak naprawdę bardzo warty zdiagnozowania. Podstawowym takim badaniem, gdy tylko kotu się zdarzy nie trafić do kuwety, natychmiast wykonane przez weterynarza i przez opiekuna powinno być badanie moczu łącznie z posiewem. I to jeszcze posiew skierowany do dobrego laboratorium, które nie przekłamuje wyników, co często gęsto niestety też z tym bywa problem.
To w jakich sytuacjach, przy jakich chorobach my sami możemy pomóc naszem, nas, naszej pociesze, a, a, a kiedy już powinniśmy się zgłosić, powiedzmy, do weterynarza?
E, powiem w ten sposób. E, ja bym nie ryzykowała w ogóle, e, próbując pomagać e, i, nie wiem, leczyć samemu kota.
Od tego mamy specjalistów, od tego mamy weterynarzy i od tego właśnie my jesteśmy, żeby tego kota obserwować, żeby potem móc temu weterynarzowi przekazać, co ten kot robi, co się działo w domu przez ostatni okres czasu. I w tym momencie weterynarz to jest przy leczeniu zwierząt trochę taka wróżka, bo tak naprawdę powinniśmy najpierw przeprowadzić diagnostykę, zrobić badanie krwi, właśnie badanie moczu, żeby móc ewentualnie później pójść dalej w kolejne rozszerzenie diagnostyki, już konkretnie ukierunkowanej. To tak u kota i u psa w zasadzie to jest tak jak w pediatrii, u małego dziecka. Małe dziecko nam nie powie, co boli, tylko ono będzie płakało, tak? Idziemy do pediatry i mówimy, że ono, nie wiem, no, możemy zauważyć, że kaszle, tak? No to już pediatra wie, co ma robić. Czasami się zdarza, że koty za często kichają i zaczynają im lecieć z oczu i z nosa. No to wiadomo, to jest objaw taki wizualny, który my widzimy, weterynarz też widzi. Ale jest wiele leków, które nie powinniśmy dawać kotom, ponieważ są to leki trujące, więc lepiej na własną rękę naprawdę nic nie robić.
Pani Anno, z dzieckiem chodzę na kontrole okresowe. Czy z kotem również powinniśmy chodzić na jakieś badania okresowe, na kontrolę?
Ja jestem za tym jak najbardziej. Ja jestem za tym jak najbardziej, zresztą ja wykonuję takie badania okresowe. Okresowo właśnie badam mocz, okresowo zabieram kota na badanie krwi i mamy tu w Warszawie świetnych specjalistów od U S G, ale nie mówię tu o zwykłych weterynarzach, którzy posiadają aparat, tylko mówimy o weterynarzach, którzy się sensu stricte tylko i wyłącznie taką diagnostyką obrazową zajmują. I zabieram po prostu kota na, na zasadzie pokaż kotku, co masz w środku, tak? Taki specjalista jest w stanie za pomocą właśnie aparatu U S G bardzo dokładnie kota przebadać od środka, powiedzieć, gdzie widzi jakiś stan zapalny, czy jest wszystko w porządku, czy w pęcherzu, generalnie ściana pęcherza jest w normie, czy jest pogrubiała, czy w pęcherzu jest jakiś osad. Także kupę pieniędzy tak naprawdę wydajemy, nie wiem, w roku kupując sobie pizzę, kupując sobie jakieś dziwne napoje. No ja wiem, że takie U S G kosztuje, tak? No ale tak naprawdę mamy pełną świadomość, że i przegląd danego zwierzaka w domu. Wiemy, czy jest zdrowy, czy trzeba mu pomóc.
To co ile miesięcy powinniśmy się z takim kotem udać na takie badanie okresowe? Raz w roku, raz na pół roku?
To znaczy, jeżeli nas nic kompletnie niepokoi, kompletnie nas nic niepokoi, Raz w roku myślę, że U S G i badanie krwi, morfologia w zupełności wystarczy. Natomiast badanie moczu warto byłoby robić raz na pół roku.
Bardzo Pani dziękuję. Moim i Państwa gościem była hodowca kotów rasy Maine Coon, pani Anna Matwiejczuk i Buła.
Dziękuję.